Gdyby istniało coś takiego jak edukacyjne bingo, to prawdopodobnie przy każdej rozmowie o edukacji musielibyśmy zaznaczać, wykrzykiwać wtedy, kiedy ktoś powie edukacja fińska. I to się zdarza bardzo często. Mi zdarzyło się ostatnio, wtedy, kiedy e, rozmawiałem w, w trakcie audycji radiowej na temat edukacji. Natomiast problem jest trochę inny. Problem zaczął się w czwartek we mnie y, krystalizować i dziś myślę sobie o tym, że warto porozmawiać o tym, do czego służą nam metody i do czego służą nam metody, które opracował ktoś inny. Ale zanim w ogóle do tego przejdziemy, trudne i nieoczywiste pytanie. Kiedy ostatni raz udało ci się potraktować kogoś podmiotowo?
Nie bój się ognia i nie bój się gwiazd.
To pytanie o podmiotowe traktowanie człowieka towarzyszy mi zwykle wtedy, kiedy uczę etyki. To znaczy ja nie uczę etyki jako osobnego przedmiotu, uczę etyki w ramach różnych przedmiotów, przygotowuję przyszłych psychologów do tego, żeby postępowali etycznie poprawnie. I pytanie o podmiotowe traktowanie człowieka pojawia się w tych rozmowach o etyce jako jedno z pierwszych. Dlaczego? Ponieważ etyka to nauka o moralności. Wtedy, kiedy uczymy się, jak postępować etycznie poprawnie, musimy wyzbyć się takiego dość popularnego przekonania, że żeby postępować etycznie, wystarczy nie postępować źle. A to nie o to chodzi. Przyszły psycholog, przyszły ktokolwiek nie musi tylko nie postępować źle. Powinien postępować dobrze. Aktywnie działać dla dobra. A punktem wyjścia do aktywnego działania dla dobra jest traktowanie człowieka podmiotowo. No i pytam znów, kiedy ostatni raz udało ci się potraktować człowieka podmiotowo? Pytania pomocnicze. Hmm. Kiedy ostatni raz udało ci się zapytać kogoś o zgodę i potem to uszanować? Niezależnie od tego, czy ta osoba się zgodziła, czy nie. Kiedy ostatni raz udało ci się e, zaplanować coś, jakieś działanie skierowane do drugiej osoby w taki sposób, żeby to było skierowane do niej, a nie do osób jej podobnych. Problem, o którym dzisiaj chcę opowiedzieć, jest bardzo subtelny. Bo My możemy zrobić coś dobrego, w sensie przyczynić się do korzyści, którą ktoś uzyska, nauczyć go czegoś, pokazać mu nową umiejętność, yy, rozbudować postawę i tak dalej. Te wszystkie rzeczy możemy zrobić yy, przy pomocy metod, takich, które wyczytaliśmy w książce. Natomiast yy, możemy też zrobić te rzeczy, czytając nie książkę, ale tą osobę. Znaczy, odkrywając jej potrzeby, zastanawiając się nad tym, co przed nią, co już za nią, zapytać ją, czy taka właśnie metoda jest dla niej odpowiednia, interesująca, ciekawa, czy w ogóle jest do zaakceptowania. I w końcu e, możemy wpływać pozytywnie, na, wpływać na rozwój. E, tylko wtedy, kiedy osoby, które e, są po drugiej stronie, chcą tego rozwoju. Myślę o tym dlatego, że mm, wtedy, kiedy poznajemy różnego rodzaju metody, rozwiązania, pomysły, budzi się w nas ekscytacja, inspiracja. Nazwijmy to jakkolwiek. Wolę pomysł, bo jest bardziej bezpieczny. Zatem wtedy, kiedy rosną w nas pomysły, zaczynamy dostrzegać w rzeczywistości dookoła nas świetne okazje, żeby ten pomysł wykorzystać. Tak jak, nie wiem, ktoś sobie kupi samochód jakiejś marki i nagle widzi samochody tej marki wszędzie dookoła siebie. Ktoś sobie kupi zegarek i potem widzi, że wszyscy taki sam zegarek noszą. Wcześniej tego nie widzieliśmy. To pewnego rodzaju ludzka predyspozycja. Nie za bardzo jest sens na tym etapie wchodzić w to, jaka jest jej neurologiczna podstawa, albo jak się nazywa i tak dalej. Tak po prostu mamy. Jak, jak coś nam się podoba, to zaczynamy to widzieć w świecie. Powody, żeby zastosować jakąś metodę, wszędzie. I w sytuacji, w której nasi uczący się za bardzo chyba nie mają wyboru w kwestii tego, kto ich uczy, albo jakimi metodami się posługuje, no to te osoby stają się ofiarami tej metody. To znaczy przestają być podmiotami, zaczynają być narzędziami do potwierdzania, że metoda działa, albo wyjątkami od reguły działającej metody. Tak się dzieje wtedy, kiedy na przykład wyobrazimy sobie świat, w którym jest dobrze. Wyobrazimy sobie świat, w którym jest lepiej. Może niekoniecznie dobrze, ale jest lepiej niż u nas. W związku z tym dochodzimy do takiego wniosku, że jeżeli u nas zrobimy tak, jak jest tam, no to u nas też będzie dobrze. No bo y, dlaczego miałoby tak nie być?
Problem jest taki, że w świecie, z którego pochodzi metoda, którą się zachwycamy, ona została wypracowana w odpowiedzi na potrzeby ludzi z tego świata. Jeżeli przeniesiemy tą metodę do nas, czy w jakiekolwiek inne miejsce, gdzie to nie osoby, które się spotkają z tą metodą, były przyczyną powstania tej metody, to te osoby staną się przedmiotami, narzędziami do potwierdzenia, że metoda działa. Albo narzędziami do tego, żeby potwierdzić, że my jesteśmy rozsądni i świetnie oczytani i znamy się na rzeczy. U tych osób zacznie budzić to opór, bo ludzie mają w sobie głęboko zakorzeniony mechanizm, który potrafi rozpoznać, kiedy ktoś mnie używa, kiedy ktoś robi coś takiego, do czego ja jestem tylko narzędziem. I my rzadko kiedy to rozumiemy, w sensie jesteśmy w stanie to nazwać, ale bardzo często to czujemy. Czujemy to przez niechęć, przez jakąś taką blokadę, przez gniew, przez smutek czasem. Dochodzi do nas, że sytuacja, w której jesteśmy, nie jest dla nas komfortowa, ale nie jesteśmy w stanie powiedzieć dlaczego. I jak zaczynamy logicznie na ten temat myśleć, no to dochodzimy do wniosku, że są bardzo sensowne argumenty, żeby właśnie w ten sposób z nami postępować. Bo na przykład gdzieś za morzem tak właśnie się robi i to właśnie teraz ktoś wprowadził do nas do szkoły na przykład. I, i tak robi. No i powinien tak robić, no bo tam jak robili, to się sprawdziło, no to czego ja się czepiam. Okazuje się, że jest wiele argumentów, nie tylko ten. No i to powoduje, że zaczynamy szukać kogoś, kto jest odpowiedzialny za to, że ja się tak źle czuję w tej sytuacji. No a znów ludzie mają cudowną umiejętność do tego, żeby podczas poszukiwania osób odpowiedzialnych e, zacząć od siebie. I dochodzimy do wniosku, że to my jesteśmy odpowiedzialni za to, że tak źle się czujemy w sytuacji, która przecież jest dobra. No bo mamy logiczne argumenty za tym, że ona jest dobra. Ta subtelność polegająca na tym, że człowiek przestaje być podmiotem, a zaczyna być przedmiotem, narzędziem dla metody, e, powoduje u ludzi bardzo głęboki dysonans, nieprzyjemność e, i odwrócenie uwagi od tego, co jest najważniejsze. Zatem, jeżeli byśmy mieli wprowadzić rzeczony na początku model fiński do polskiej szkoły, no to po pierwsze, ile jest fińskich dzieci w polskich szkołach? Jeżeli są, super. Może być tak, że ten system z kraju, z którego pochodzą, jest dla nich najbardziej optymalny.
Ale nie ma żadnego naukowego dowodu na to, albo nawet empirycznego, albo nawet takiego potocznego dowodu na to, że Polacy są Finami. Albo że rozwiązania fińskie będą w Polsce świetnie działały. Natomiast na podstawie tego, co powiedziałem, przewiduję, spodziewam się, że jeżeli ktoś wystawi nam metodę przygotowaną w innym kraju, to y, polscy uczący się y, zaczną się obwiniać za to, jak źle się w tym czują. A jak zaczną się obwiniać, to nam nie powiedzą. Bo zwykle wtedy, kiedy pojawia się wstyd, to nauczyciel, rodzic nie jest pierwszą osobą, której o tym mówimy. Bardzo często wtedy, kiedy pojawia się wstyd, nie mówimy nikomu. Czasem nawet nie mówimy sobie. W związku z tym może być tak, że wprowadzenie zewnętrznych metod, narzędzi będzie powodowało u odbiorców poczucie, że są przedmiotami i poczucie wstydu. Więc jeżeli krytykować metody, to zadaniem chyba podstawowym jest określenie to, czy ta metoda, którą ja stosuję, faktycznie wynika z osoby, dla której stosuję tą metodę. Czy ona wynika z tego, że ja akurat czytałem ciekawą książkę? Czy ona wynika z tego, że gdzieś w jakimś kraju coś się udało? I czy my traktujemy człowieka podmiotowo? Czy my zapytaliśmy tego człowieka, czy on by chciał? Czy ten człowiek rozumie tą metodę? Wie, dlaczego dochodzi do zmiany? I czy godzi się na tą zmianę? I to nie chodzi o to, żeby uczący się wyrazili wszyscy gromko zgodę na to, jak będziemy się uczyć. Natomiast chodzi o to, żeby oni czuli, że mają na to wpływ. A najprostszym sposobem, żeby spowodować, że ludzie będą czuli, że mają na coś wpływ, jest takie skonstruowanie sytuacji, w której będą mieli na to wpływ. I jeszcze jeden twist. Bardzo często osoby we współczesnym systemie edukacji, i uczący, i uczący się, i zarządzający, i tak dalej, nie wiedzą, czego potrzebują. Dlatego, że system jest przestrzenią, w której nie mówi się o potrzebach. Więc może nawet nie tyle, że nie wiedzą, czego potrzebują, ale nie mają praktyki w mówieniu o tym. W związku z tym będą postępować zgodnie z takim mechanizmem, który zminimalizuje napięcie, który zminimalizuje ekspozycję społeczną. W związku z tym, jak ich zapytamy, czy chcecie, to powiedzą tak, żeby tylko nie musieć z nikim rozmawiać. W związku z tym podejmowanie decyzji o tym, jaką metodę zastosować, nie może się skończyć tylko na tym, że my ich zapytamy, czy chcecie, a oni powiedzą chcemy.
Chodzi o to, żeby przyglądać się z nimi i żeby e, uczynić ich aktywnymi członkami wybierania metody. E, żeby ten sposób pracy nie przyszedł ode mnie. Bo jeśli przyjdzie ode mnie, to jak dobry by nie był, jest narzędziem opresji. Jeżeli wypracujemy go wspólnie, też będzie narzędziem opresji, ale y, łatwiej będzie nam ją przyjąć. Łatwiej będzie tym osobom, które y, nie zgadzają się na tą metodę, przyjąć, że teraz będziemy pracować tą metodą, bo wspólnie do tego doszliśmy. Robię to nie dlatego, że gdzieś za morzem są szczęśliwi Finowie, tylko dlatego, że moi konkretni koledzy i koleżanki w klasie uznali, że to jest fajna metoda. Ja się z tym nie zgadzam, ale kolegi, koledzy i koleżanki są fajne. W związku z tym idziemy e, za tym, co mówią i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I w końcu nie ma jednej metody. Może kiedyś będzie, nie sądzę, żeby była, ale jakby no, no trzeba teoretycznie założyć, że wymyślimy jedną dobrą metodę. Ale jeszcze jej nie wymyśliliśmy. W związku z tym poszukiwania metody dla wszystkich zwykle skończą się tym, że większość będzie niezadowolona. Poszukiwanie metod, które odpowiedzą niewielu, również spowoduje, że będzie wielu niezadowolonych, ale podejmą wysiłki ze względu na relacje i ze względu na zaangażowanie w proces. W związku z tym metody, które wybieramy do pracy z osobami, metody, które wybieramy dla osób, z którymi pracujemy, powinny zostać z nimi uzgodnione i powinniśmy wspólnie poszukiwać tego, czy ta metoda faktycznie odpowiada na nasze potrzeby. I powiem więcej. Jeżeli przeczytasz w jakiejś książce, zobaczysz w telewizji, w internecie coś, co cię zafascynuje i spowoduje u ciebie pomysł, uciesz się tym i absolutnie nie poddawaj się presji wprowadzania tego w życie od razu. Rozmawiaj o pomyśle. Sprawdzaj z różnych stron, co ludzie myślą, co ludzie mówią, co ludzie czują. Tych pomysł, tych pomysłów w osobach uczących powinno być więcej niż jeden. Powinno być kilka, które są aktywnie wprowadzane w życie i kilka, które są w odwodzie. Dlatego, żeby nie spowodować sytuacji, w której jeżeli jeden z moich pomysłów upadnie, to ja upadnę. Do zobaczenia.